Witajcie moi drodzy, w dzisiejszym poradniku pokażę Wam, skąd pobrać i jak obsługiwać się programem Minecraft Version Changer. I tak, wchodzimy w naszą przeglądarkę. Ja już tutaj mam, skopiowałem sobie link. Oj, co? Wchodzimy na m v c craften kropka d. I tak, tutaj mamy free download, pokaż tekst. Yy, I pobierzemy po prostu tutaj nasz, naszego, nasz program. Ja już to zrobiłem. I tak, i po, po, po pobraniu program włożyłem sobie tutaj i klikamy na niego. Uruchom. Tutaj nam się ładuje. Tutaj można zmienić język na polski, od razu zmienimy. I tak. Tutaj możemy zmieniać sobie, wezmę duży ekran. Tutaj możemy sobie zmieniać wszystkie, wszyściutkie, wszyściuteńkie wersje Minecrafta. Na przykład ja mam teraz jeden pięć i powiedzmy, że zmienimy sobie na jeden pięć. I tak, teraz klikniemy zmień wersję. No i sobie nam zmienia. O, gotowe. Zapewne słyszeliście taki dźwięk, jak wbijamy któryś tam level, co chyba co piąty. Hmm. I teraz yy, w, nie, włączymy, czy Minecrafta nie włączymy. Powiedzmy, że wrócimy na wersję jeden pięć jeden. Jeszcze raz zmienimy. O, pięknie. Yy, I tak, tutaj mamy klient, czyli tutaj mamy wszystkie wersje, tutaj są mody, które możemy wgrać, ale zaraz do tego przejdę, jeszcze nie. Tutaj są wiadomości. To różne tam od mm, tego, kto zrobił aplik- mm, aplikację. Program. Tutaj backups, czyli poprzednie wersje Minecrafta i możemy tutaj sobie y, zrobić backup, <clears throat> czyli powrócić do ostatniej wersji. Wiki. No, to jest tak jakby forum Minecraft Wiki, to chyba każdy powinien znać. Ale dobrze, przejdźmy do klient. Przepraszam Was bardzo, ale tutaj coś mi się nie podobało. Ale już wszystko wiem, już jest dobrze. Na przykład tutaj jak mamy te mody, ja sobie wejdę, na przykład wezmę sobie Health Bars Hmm, weźmiemy sobie... Nie, może, może to nie. Invent, Inventory Tweaks weźmiemy. Weźmiemy Health Bars, yy, Modloader, Optifine i Rei's Minimap. Czyli takie podstawowe, najważniejsze. Może jeszcze damy Too Many Items. Yy, co tutaj jeszcze się przyda? Może na przykład dajmy Survival Helper. I teraz bierzemy Create a Mod Pack. Wpiszemy sobie modpack testowy. OK. Zapiszemy sobie go tutaj, modpack testowy i zapisz. Teraz klikamy Load a mod pack. Klikamy w to, co nam się przed chwilą zapisało. Otwórz, OK. I tutaj już się nam zmienia. I teraz włączymy Minecrafta. Oj, coś nie chce się włączyć. O, już nam tutaj się włączył. I teraz wejdziemy sobie single player lub y, options i zobaczymy, jakie mamy mody. Ciekawe, że to się w ogóle zrobiło. Już, albo dobra, nieważne. Single player, create new world, mody, prezentacja. Y, tutaj zrobimy sobie create, nie, survival. Mm, tutaj tak i create new world. Czekamy, aż nam się wygeneruje. O, i jak widzicie, tutaj mamy, już się załadował Optifine, Rei's, Rei's Minimap. No, jest Fire Health. Jest również Too Many Items. Survival Helper, czyli to chyba robi więcej właśnie takich surowców. Zobaczcie, ile tego jest, tych drzew. Nie, nie wiem, co to daje. Nie zapomniałem już.
Ale niestety nam się tekstur pack nie spatchował i mamy jakiegoś brzydkiego Faithfula. Włączę sobie gam, Game Moda i przelecimy się kawałek, tutaj zobaczymy. A, zaprezentuję jeszcze chyba yy, Inventory Tweaks. Oj, lekkie lagi mamy coś. Mm. <laughs> Skrzynia. I weźmiemy sobie tam powiedzmy kobla i żelazo. A, nie działa już. Patrzcie, czy jest lipa, czy już nie działa z tymi modami, nie współpracuje. No niestety, no ale cóż. No i to by było chyba na tyle, już zapewne wiecie, jak robić, wgrywać te mody i zmieniać wersję Minecrafta. A więc serdecznie żegnam się z wami i do zobaczenia.
Będą cycki, będzie pompa. Cycki. Pompa.